Dzień dobry, szanowni państwo, moi drodzy, ostatni dzisiaj odcinek naszego mini maratonu pięciodniowego w Rainbow Six Siege z ekipą. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za to, w jaki sposób przyjęliście te materiały. Nie ukrywam, że przez 1200 materiałów, które zawsze robiłem, większość tych materiałów była dogrywana, nie była surowa. Nigdy też takiego maratonu nie robiłem, że dzień po dniu wrzucałem praktycznie gameplay live. Odrobinę nie ukrywam, bałem się waszej reakcji, jak do tego podejdziecie, ale bardzo się cieszę, że poniekąd na te 150 tysięcy, do którego progu zbliżamy się bardzo szybko, dajecie mi po prostu jakąś kolejną możliwość poza materiałami dogrywanymi, poza materiałami, nad którymi trzeba spędzić kilka ładnych godzin montażu. Także dziękuję wam za to, mam nadzieję, że więcej tych maratonów uda nam się robić. Oczywiście zachowując zdrowy rozsądek, bo to nie jest też tak, że teraz tylko będę wam wrzucał takie materiały, ale cieszę się, że pozwalacie mi się w taki sposób po prostu cieszyć graniem w gry. Także moi drodzy, ostatni odcinek, finał, wydaje mi się też, że najśmieszniejszy materiał. Jeśli te ostatnie 5 dni wam się spodobało, zapraszam do ocenienia materiału. A teraz miłego oglądania.
Waliło moje ID, ale już.
Ktoś idzie od wieży.
Jeszcze rok, jeszcze na dole.
Kurde, ajajaj, high stealth, ale... Obity bardzo mocno tutaj przy mnie.
Będę wam patrzył, co się dzieje na tym, na kamerkach.
Patrz mi tam Impi tył.
Czemu się mam patrzeć tył?
No ja tu te schody przytrzymam.
Fu.
Musimy zrobić teraz różnicę. My się czujemy jak nikt inny.
Ej, bo on marnuje kandelę na drzwi. Spokojnie, damy radę.
Tylko jak mi wejdzie na korytarz, to po mnie, nie?
Ale jaki korytarz? Tu nie, bo ja tu stoję.
Taki to jest jak profesjonaliści.
No dobra, dobra.
Kromka, przeładuj, przeładuj Kromka.
Cicho bądź. To jest dla mnie wystarczająca ilość nabojów. Patrz, patrz, Łosiu. 5, 4, 3, 2.
Zobaczysz, skończą się. Ale wysadziłem HS-a!
<laughs>
Nice!
Dokładnie, to był mój numer.
Oj, Łosiu, to cudowne było.
I widzisz, Kromka, myślałeś, to przeładuj, chłopie. No i tak.
To kto tam został? Remigiusz chyba.
Tak jest z tyłu?
O kurde.
Już wam mówię. Tak, został...
Już nie ma?
Nie no, Graba i Seto.
Tu jest jeszcze moje ID. O, wrzucili.
O, o.
Graba i Seto zostali.
Po schodach będzie ID, na schodach jest ID, Kuba, jak coś.
Kto?
Jeszcze kapka nie stoi.
U mnie jest jeden. O, jest!
Seto nie będzie wiedział, spokojnie.
1 Op 4 remaining.
Seto nie wie.
Jesteś cudowny z tymi kapkanami.
Op 4 eliminated.
Co ty? Drugi wszedł z
Mission success.
Łosiu mi...
kapkana?
Tak, uratował mi życie ten kapkan.
Ja nie mogę.
No, Łosiu, Łosiu, first
Jak się odwrócisz, tak...
To jest taktyk.
place.
Taktyk.
Very good.
Miałem stopę. O, gdzie teraz?
Ja teraz, Katarzyno, w twe ręce oddajemy taktykę na tą rundę. Anion Azotu, 28 zł, Team Kromka, dziękuję. Sebek, Team Łosiu, 5 zł. Majeczka, Team Łosiu z serduszkiem, 50 zł.
Może Walkirię, może jakiś miód, Jäger, cokolwiek. Oj, dobra. <laughs>
Prostka git też może? Ten?
Krostka bardzo dobrze, to są takie nieogary, szczególnie Remigiusz.
Tak, tak, tak. No, ja ci pokażę, gdzie położyć.
O Boże. Ale plują.
Daj
Secure
Dobra, pokaż mi, gdzie
spokój.
the area.
położyć.
To chodź jedną tu.
Keep the bombs protected.
Tak przy krawędzi.
No, gdzie? Gdzie byś chciała? Tutaj przy krawędzi, dobrze.
No tu, no.
<laughs>
Bo oni, słuchajcie, grali bardzo dawno, jak te kakpany jeszcze
<laughs> Patrz, jak kombinuje bajecznie.
O tak, tutaj?
były mało, bardzo widoczne.
Co wy robicie?
Dobra.
Wszystkie w jednym miejscu niech postawi, ty.
Czekaj, bo tu dron jedzie.
Ja mam ścianę dać.
I drugą
Gdzie drugą? Gdzie drugą?
Ścianę, Nexos, tu.
frostkę daj tu. Tu
To tutaj dać?
Ta.
gdzieś, tu, tu, tu. A na tu nawet dwie możesz dać obok siebie.
Te dwie?
Bo pewnie tu się wbiją w to.
Dobrze, tam dwie obok siebie.
Czym się nawaliłeś, Serek? Co ty, WD? Alkohol pijesz? Co ty?
Tam?
10 seconds remaining.
Łosiu porobił nie grając, to jest jedyna metoda dla mnie dzisiaj, tak jak pany, kurna,
<laughs>
5 seconds and counting.
bo inaczej będzie lipa.
Bomb locations are secure.
Po co czy coś, to co?
Gdzie tu zablokować, czy rotację? Nie, no, gdzie mam blokować, bo jeszcze mogę zablokować, to sobie zablokuję.
Rotację, mój drogi przyjacielu, ty masz czym zrobić rotację?
Nie, Łosiu, Łosiu, zostaw, zostaw, psik.
Nie, nie.
<laughs> Łosiu, weź tu rzuć nade.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bo tu by się przy... Tu nie, tu niech rzuci najda.
Już, już. Nie mam C4. Gdzie? Tu, tu, tu?
No to C4 możesz tu rzucić, no.
Rzucam, rzucam.
Wysadź tą ścianę. Bajecznie.
To za nieuda... Ale bez sensu.
Nie, bardzo dobrze. Znaczy, no, <laughs> tak.
No, no właśnie.
Bajecznie.
Nie rób mi przykrości.
Bajecznie.
Wiem, że źle zrobiłem.
Nexos.
Bo
Kurde,
Dobrze, dobrze.
jesteś super, Łoś.
tam są dwaj goście. Starczą, starczą, uważaj.
Ale gdzie?
Mała wieża.
Op 4 has located a bomb.
Na dole?
Ja im zrobię taką małą wieżę teraz.
O Boże, co ja zrobiłem?
O nie.
O ty gnoju!
Gdzie, skąd, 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 skąd?
Duże okno.
Patrzę duże okno.
Patrz. O, HS. O, HS. Bardzo dobrze.
Super.
Ła, babcia, nie dzwoń!
Ładnie, Łosiu!
Łosiu, co tam rozpętał.
Wyczynia, wyczynia?
Nic, nie wiem. Bo Yuhi był... Kurwa, znowu dzwonią do mnie.
Babcia, nie dzwoń teraz!
Może pizza przyjechała, weź otwórz drzwi.
Idź, Łosiu, idź tutaj do kuchni, prosto. Nie, nie tam.
Tu?
Nie, nie, cofnij się.
I tu, tu w lewo, tu.
Ale Łosiu poluje.
Obejdź, idź prosto. I tutaj już idź, nie biegnij. I w lewo się wceluj.
Okej, będą tutaj szli od mojej prawej strony.
Idź, idź, idź do przodu, idź do przodu.
O, Seto. Siedział tu.
Tu jeszcze ktoś będzie.
I tam w prawo coś będzie, Łosiu.
Nie.
Nie? Zabiłaś go?
Oj, dobra, dobra, jest, wiedziałem, że jest po prawej, kuźwa.
Dobrze, Łosiu, tu na górę, po schodach i ich skrócisz od tyłu.
Wiem, a bierzemy.
Do KBI jest.
I ID się odpaliło znowu.
Oj, tu jest! Na korytarzu, pod kamerą.
Wiem, że jest.
Na pingu.
No i ładnie.
Op 4, last operator standing.
Super.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted.
Kecaj, 50 zł, Team
I co? Nie ma.
U mnie, graba.
Łosiu.
Na kucaku w tym pomieszczeniu. Pół HP.
Dobrze, dobrze, Łosiu, masz bardzo dobrą pozycję.
On się będzie czołgał pewnie.
Team Łosiu oby tak dalej puszcza, wspiera.
A tam jest jeszcze ID, tam jest jeszcze ID, tam jest jeszcze kakpan.
Łosiu, tam jest kapkan. Tak, tak, tak.
Poczekam.
Tak, tak, poczekaj.
Ciu, ciu, ciu. Bardzo dziękuję. A się
Z prawej,
Oj, idzie chyba z
podnieciłem, czekaj.
z prawej.
prawej, schody. Tam jest Frost jak coś.
W drugą stronę się obróć, Łosiu. O.
Tu, no, tu jest... O nie!
Okno, okno.
Schowaj się, Łosiu.
Tak, tak, tak.
Tam jest kakpan, tam jest kakpan.
Tu, no, tu. Tak, tak, jest.
Cicho.
15 seconds left. 10 seconds left.
O, nie ma.
Yeah!
Nie wierzę, nie wierzę.
<laughs>
Czekałem, Radek, wiesz, było.
Dobre.
This is Shadow the police. Łup, łup.
300 IQ po prostu.
Ale siadło.
7 zł do 15 tysięcy.
A to ja zabiłem!
No ty no.
No tak, bo ja czekałem, aż wiesz, no.
A! Ja myślałem, że to kapkan.
To ty.
A to ja!
Nie, nie.
O,
No ale to jest prawie tak jak
O
zamierzone
kakpan.
Boże.
to było takie, wiesz, celowo.
Ale żeśmy się zgrali, kurde, Radzie, zobacz,
Powiem tak,
Ja myślę, że to trzeba znowu powtórzyć to.
jak ładnie weszło. No.
właśnie przed chwilą ten Dokeawi czy coś tam zadzwonił tym telefonem i cały czas weź, zrób przerwę, odbierz od babci, nie?
Ja biorę ruka.
A ja kurwa wiem.
Odbierz
Rudy Krecio, 50 zł.
Secure the bomb.
Serduszko Team Kromka, dziękuję. Hoshi, Team Impi.
Dziękuję, Hoshi.
Dla jedynej Mirabelki w tym towarzystwie.
O, nieźle.
Mogę być Mirabelką.
Szanowni Państwo, 15 tysięcy pękło.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Say what?
Say what?
A słuchajcie, rzucam te cukiereczki.
Coś zastanawiam się tutaj postawić te.
Tam, żeby wdepnęli. Radek, tam, żeby wdepnęli.
Dobrze, dobrze.
Właśnie tam. I wdowa, kurde, co tam
10 seconds.
A ja muszę ją poznać.
się wyprawia? O kurde,
Nie.
Seconds and counting.
ja ci powiem, że aż...
Wspaniała kobieta.
Nie wiem, co się dzieje. No kurde.
Też chcę ją poznać.
Bomb located by Op 4.
Aż czuję rumieńce na twarzy łosia.
O kurde, panie. Poluźniam krawat, którego nie mam, to już znaczy, że jest grubo.
A?
A tarcza tutaj? Tarcza była.
Proszę bardzo.
Dobrze, dobrze.
Gdzie była?
Już jest.
W tym okienku tu.
Ach.
To jest Yuhi.
Czy tu jest otwarte w ogóle na tego? Na świat?
You will be detected in this area.
Wchodzi, wchodzi, wchodzi tarcza.
Spotted.
Jest tutaj w korytarzu.
ASQ ma na zewnątrz.
Jest tarcza w korytarzu.
To tam już ją dojechać.
Siu! Wystraszył się. Ucieka. <laughs> O Jezu, tam jest dwóch. Tam jest dwóch. Nice.
Załatwiłem. O, Jacuś, kurde.
Dobra, jestem tarczy.
Ja coś poszedł się czochrać?
Idę, Łosiu, idę go uderzyć, chodź tutaj, Łosiu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Aj, dobra, masz go?
Nie, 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 nie mogłem, bo telefon dzwoni do mnie.
Aj, bo kurde padłem. To Yuhi.
A Yuhi...
Yuhi blicem. Oj, oj.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
No, został tylko Blitz, na pingu jest.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Obraca się Łosiu do ciebie.
Ja wiem, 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 wiem.
O!
Pobity?
Ale żeś go zrobił.
A to co jadłem, to był jaki kot.
Where's the last one?
Zwróciłem uwagę, żeby
Dwóch jest.
Dwóch zostało.
Meeting, meeting.
Kuba mógł zrobić robotę.
Do Kebi <laughs> jest. Dronola patrzy.
Gdzie?
Na pingu meeting, tam w korytarzu. No, no, tu, tu, tu. Idź, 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 idź prosto.
You have entered an enemy-controlled area.
Tylko na cicho, na cicho teraz.
Leave now. Your location has been compromised.
I tu w tych drzwiach siedzi. W tych dużych drzwiach. Oj, uważaj! Dobra, już cię widziała. Znaczy widział, bo to rok. <laughs>
Dawaj, Nexos, dawaj, robisz to.
No jest tu, jest tu, jest tu.
Dobra, wchodzimy.
Po lewej.
Dobrze, dobrze, Nexos, robisz. Nice.
Op 4, last operator standing.
Fantastycznie. A ostatni?
A mógł go przeskanować, znaczy tego jeszcze fajnie zrobić.
Remigiusz został? Ostatniego nożem, ostatni nożem.
Seto został, Seto!
Seto, Seto, Seto nożem.
O
Jest przy
A to on
Dacie radę.
mnie, przy mnie.
matko, on wystraszony, biedny pewnie.
jeszcze na zewnątrz jest.
Na zewnątrz, tu przy mnie.
Nożem, nożem, gdzie tam?
Jest.
Ale ten tu kampi non stop.
Chotu go, chotu go.
O, tu w pomieszczeniu u mnie.
No, Kromka!
Jeeeeee!
<laughs>
Poszedł.
Ale mnie zbejtowałeś, bo myślałam, że go nie widzisz.
Nie, nie widzę tego.
<laughs> Cię popatrzył.
O, jak się złapał. Co tu się dzieje?
Biedny.
Dziękuję, Raven. Dziękuję, Raven, bardzo.
A mapka jest fajna.
Kecaj, dziękujemy, dziękujemy. Ale patrzcie, jak kile tutaj się sypią. Patrzcie, kurwa, jak robiłem.
Łosiu!
Wow.
Patrz!
Aż czy?
Uff.
No.
Ale ile asyst, proszę.
Nie szczyt. No i zobacz, król asyst. Witaj w moim świecie, dlatego tak lubię grać tymi
Ej, nie jestem ostatni.
figiełkami.
O, a ja wiecie co? A ja sobie wezmę może głazem pocisnę. Głazem.
Ale do tego trzeba być dobrym aimowo.
To za chiński smartfon to Xiaomi, kurde. Chiński rząd do mnie dzwonił.
We need to locate a bomb.
We need to rotate the bomb.
We need to locate the bomb, my friend.
We need to locate the co? A nie.
Okej, alright.
Pięterko?
Alright, down, alright.
Nie, czekajcie, jadę na pięterko.
Jadę na dół.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. Pięterko, pięterko.
Drone has located
Tam, gdzie weszli w
Katarzyno, Katarzyno, chcę to zrobić z tobą w tym momencie.
Tak, tak, tak. O Jezus Maria.
Szybko, bezboleśnie wchodzimy do tego.
Łazienki.
Czyli taki standard.
Do
Zbrojowni.
A.
łazienki, no, po całym dniu to trzeba prysznic.
Do zbrojowni.
Chciałam mu pomóc, tak?
<laughs>
Kasia bezpieczny wariant zrobiła, wybrała.
Mam wrażenie, że on sam nie wie,
5 seconds before
Jest.
czego chce, więc chciałam mu pomóc.
insertion.
Wokanda jest.
Czy do sypialni, czy do łazienki chcemy.
Wokanda.
Ale robimy, robimy, robimy. Zbrojownia.
Proceed to bomb's location and
Uzbroimy się i let's go. Chodź, Katarzyna.
Może on jest z tych pruderyjnych, że wiesz, prysznic przed, po i w trakcie.
No. Tylko ja chciałam ich spalić tam, a...
Ta, będziesz palić. To spalimy po wszystkim.
Poczekaj.
Taka ładna dziewczyna i pali, fuj.
Oj, nie celne.
Ja tu, tak, prowizorka.
Jedziemy tam?
Lecimy, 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 bo tu nie ma co.
Ja idę zobaczyć małą wieżę, jak coś.
Tu jest, za ścianą wzmacniał.
Nie ma, nie ma co się pieprzyć.
O Boże, ja znowu nie wybrałem postaci, no nie.
<laughs>
Jaką postacią gram?
Rozwalę to, Impi. O! Fleszyk.
A, to tu jest!
Ua!
Op 4 last operator standing.
Nexos mnie zabił, jak...
Gościu, jak mnie przestraszyłeś!
Co tu się stało?
Dobra, daj mi jakąś szansę chociaż.
Z tyłu!
Ej, Łosiu plantuje.
No z tyłu jeszcze,
Tak,
Gdzie jest
kuźwa.
plantuję, plantuję,
graba?
Od tyłu wchodzi.
plantuję.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Prawo od tyłu wchodzi, no.
Dobra, plantuj.
Defuser is online and active.
Dobrze, Łosiu, ty jesteś mistrzem w tej grze
Zaplantowałem.
Jezus, on jest niesamowity.
tutaj, nie?
A, Jezusiu.
Kurna.
Dajcie mu zabić ostatniego, dajcie mu zabić.
Nie, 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 daj spokój.
Urany boskie.
Naprawdę, jak on nie...
Prawie.
Łosiu, dobrze, dobrze, Łosiu, taktycznie.
Co to było?
Impi, ciebie nie ma, daj Łosiowi.
Dobra.
Daj Łosiowi, daj Łosiowi, dobrze. <laughs>
Łosiu!
Idzie, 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 ty, no idzie.
Daj Łosiowi, jest za tobą.
Bo on tu jest!
Tu, tu, tu.
Gdzie jest?
Dobrze, kurwa!
No, jest! <laughs>
4 eliminated.
Ostatni,
Ale
No Impi
kurde.
widzieliście jaki kurna Parkinson?
nie wiedziała, co robić w ogóle, wiesz, za nie mówiła, Impi za nie
O,
Koniec, patrz, patrz, patrz!
mówiła.
Łosik królem, kurde, łosik królem.
Ale w stopę trafiony, kurna, koniec.
pięknie. Drzemik 20 zł, Team Kromka pozdrawiamy, bardzo dziękuję.
Tak jest.
Rezi też za dyszkę, dziękujemy bardzo.
Nice.
Pięknie, Łosiu.
O.
Brawo!